Nazywam się Kamil Węgliński, jestem zastępcą dyrektora w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Białej Podlaskiej i w imieniu własnym, jak również w imieniu nieobecnej dzisiaj z nami pani dyrektor Ewy Borkowskiej, chciałbym Państwa serdecznie powitać na wręczeniu nagród za udział w konkursie filmowym pod tytułem Mam tak samo jak ty. Witam serdecznie naczelnika Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu Urzędu Miasta Białej Podlaskiej, pana doktora Stanisława Romanowskiego, który reprezentuje dzisiaj nieobecnego pana prezydenta miasta Białej Podlaskiej, pana Michała Litwiniuka. Witam oczywiście wszystkich zgromadzonych, grono pedagogiczne bialskich szkół, jak również dzieci, które aktywnie wzięły udział w naszym konkursie.
Witamy.
Witamy Was wszystkich. Brawo. Dział Opieki nad Rodziną i Dzieckiem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Białej Podlaskiej pod honorowym patronatem prezydenta miasta Białej Podlaskiej, pana Michała Litwiniuka, realizuje kampanię promocyjno-informacyjną dotyczącą rodzicielstwa zastępczego, która współfinansowana jest ze środków Fundacji E I. Chcemy, aby nasze działania organizowane podczas kampanii przyczyniły się do postrzegania rodzicielstwa zastępczego, to jest rodzin zastępczych oraz dzieci w nich umieszczanych, nie tylko w kategoriach dawania szansy dzieciom na nowe, lepsze życie, a także e, równego traktowania człowieka bez względu na obywatelstwo, płeć, orientację seksualną, niepełnosprawność, a przede wszystkim na rodzinę, w jakiej się dzieci wychowują. Jednym z zadań realizowanych w ramach kampanii naszej było zorganizowanie konkursu, którego dzisiaj, który dzisiaj będziemy rozstrzygać, pod tytułem Mam tak samo jak ty. Skierowany był do dzieci i młodzieży ze szkół podstawowych i ponadpodstawowych z terenu naszego miasta. Zadanie konkursowe polegało, polegało na wykonaniu jednominutowego filmu o tematyce dotyczącej postrzegania rodzicielstwa zastępczego, obrazu dziecka wychowującego się w rodzinie zastępczej widzianymi oczami młodego człowieka. Teraz poproszę, aby pani kierownik działu opieki nad rodziną i dzieckiem naszego ośrodka w kilku zdaniach przedstawiła e, pracę komisji konkursowej.
E, dziękuję. Komisja konkursowa składająca się z pracowników działu opieki nad rodziną i dzieckiem pod przewodnictwem pani dyrektor Ewy Borkowskiej postanowiła nagrodzić cztery filmy. Komisja dokonała oceny prac pod kątem zgodności z tematem konkursu, pomysłowości, zaangażowania oraz kreatywności i jakości technicznej.
Przyznano trzy nagrody, pierwsze, drugie, trzecie miejsce oraz wyróżnienie. Teraz myślę, że tutaj pan naczelnik pogratuluje wszystkim zwycięstwo, zwycięzcom i potem nastąpi, nastąpi wręczenie nagród. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja przede wszystkim chciałbym w imieniu prezydenta miasta, pana Michała Litwiniuka, serdecznie powitać uczniów, laureatów, zwycięzców, nauczycieli, rodziców, opiekunów tutaj w budynku Urzędu Miasta Biała Podlaska. Chciałbym wyrazić przekonanie pana prezydenta, że był to ogromny honor i zaszczyt móc, móc objąć patronat na tak, nad tak ważną kampanią społeczną na rzecz rodzicielstwa zastępczego. I w tym miejscu na wstępie chciałbym pogratulować panu dyrektorowi, na ręce pana dyrektora, Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej za całą kampanię, ale tutaj dzisiaj za ten konkurs przeprowadzony wśród uczniów, młodzieży, dzieci bialskich szkół, a także wszystkim pracownikom M O P S. Chciałbym także pogratulować Wam, droga młodzieży, drodzy uczniowie, udziału w tym tak ważnym społecznie konkursie. Tutaj pan dyrektor wymienił cele tego konkursu, jak one są istotne i ważne, jak ważne są społecznie, jak ważne są dla dzieci, młodzieży biorących udział w programie rodzicielstwa zastępczego, jak ważną funkcję społeczną rodzicielstwo zastępcze wykonuje, realizuje w naszym społeczeństwie. Ja myślę, że ta kampania, do której mieliśmy szansę i okazję się przyłączyć i brać w niej udział, poszerzy jeszcze wiedzę na temat rodzicielstwa zastępczego, spopularyzuje rodzicielstwo zastępcze i te wszystkie bariery, o których także tutaj była mowa, zostaną wyeliminowane. Na szczęście dzięki właśnie takim kampaniom społecznym tych barier jest coraz mniej, a niektóre na szczęście w ogóle znikają i już e, o nich nie myślimy. E, Oczywiście gratuluję Wam, uczniowie, za udział w tym konkursie. To świadczy o tym, że jesteście już, mimo młodego wieku, no bo jeszcze jesteście dziećmi, uczniami szkół podstawowych, przepraszam, że tak mówię, że dziećmi, ale jeszcze jesteście dziećmi, że już cechujecie się tą wrażliwością społeczną, empatią społeczną, że jesteście wrażliwe na dobro drugiego człowieka, na e, potrzeby drugiego człowieka, czasami waszych rówieśników, którzy e, szukają jakby oparcia także w rodzicielstwie zastępczym. Gratuluję oczywiście waszych talentów, bo to jest konkurs filmowy, plastyczny, a więc musieliście się wykazać wiedzą na temat filmu, ale także kreatywnością, pomysłowością, wrażliwością estetyczną, taką też plastyczną, bo w sumie byliście reżyserami, czy jesteście małymi reżyserami, także tego wam gratuluję bez względu na to, które miejsce zajęliście, bo no, konkurs ma swoje reguły, że jest pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ale myślę, że w tym wypadku, oczywiście gratuluję zwycięzcom, ale że w tym wypadku chyba może na pierwszym miejscu, a może nie chyba, na pewno był właśnie udział w tego typu konkursie. Dziękuję nauczycielom, opiekunom z ramienia szkół, że w ten sposób kierują dziećmi, pracują z dziećmi, uwrażliwiając je na potrzeby społeczne, a także rozwijając ich talenty, bo wiemy, że talenty muszą mieć tego mistrza, który pokieruje, nakieruje. Czasami nie, nie chodzi o to, żeby pokazał jak, prawda, ale żeby zmotywował, pokierował i wskazał właściwą drogę. Także jeszcze raz Wam serdecznie gratuluję. Za chwilę zostaną wręczone dyplomy, wyróżnienia i życzę Wam oczywiście kolejnych sukcesów w kolejnych konkursach, już o innej tematyce, bo nie wątpię, że pod taką opieką pedagogów, nauczycieli będziecie dalej się rozwijać i osiągać sukcesy. Dziękuję bardzo.